Dobra, widzowie, wiecie, że zrobiłem już wszystko na tym boksie. Ale mój cel to będzie zdobyć tą koronę. W dzisiejszym odcinku zaczynamy serię od zera do milionera. Odkładam wszystkie moje itemy, nie będę ich używać. Tutaj też mam jakieś itemy, wszystko odkładam, nie będę miał nic i lecimy od zera. Wezmę sobie tylko to, bo to jest podstawowy item do teleportowania się i w ogóle. Ender Chesta też całego wyczyściłem. Zdejmuję seta. Żadnych efektów nie mam. Tylko tego stręża z tego, ale on się kończy za 5 sekund. Lecimy na... I dzisiaj niestety już nie może grać, ale będzie mnie wspierał. Stachu, możesz się przywitać.
Witam, witam.
Oba. Dobra, a jeszcze zapomniałem. Tak. Dobra, widzowie, lecimy. Zostawiam sobie tylko klan i czas. Bo nie
On będzie cię z włóczni gonić. Ze Spira.
O, dzięki za tip. Plan. Ja spróbuję go zasojować.
Powie nie, na 100%, ale nie wiem.
Ale ja tam. Ogólnie dla nowych graczy też polecam. Teraz dodaliśmy generator emeraldów. I tam jest bardzo łatwo zacząć, bo jest bliżej niż diaksy. A jest z niego chyba nawet więcej kasy niż z diaksów. Nie wiem, mój cel to ja tak, wykopię sobie kasy. Wykopię sobie emsy. Sprzedam je i kupię sobie diamenty. To jest dobre.
Jakby ten. Jeden diament kosztuje 9.
No.
Chyba.
Mamy 64 za... Jak? O, dostałem. Teraz mine or... Kurde, diamenty są wyprzedane.
Dobra, mam plan, widzowie. Trzeba dobiec na diamenty i ustawiamy sobie tam homa. Mam 64 dolarki. Tą serią pokażę wam też, że na boksie nie jest tak trudno znaleźć, bo tutaj są ogólnie osoby są fajne. Jak umiecie polski, to najłatwości się dogadacie z typami. Nie wiem, czy on mnie nie zabije, nie ufam mu. Ja sobie tak tu kupię tak. Nie! Ej. Ja już biegnę jednak na spawna. Ej! Bo mnie goni.
Tak gonić. O, ale nie trafić praktycznie.
On jest tępy.
To jest najgorsze, żeby w ogóle trafić.
Oh shit, jestem dead. Oh shit, jestem dead.
Spalisz się?
Spalę się. Dobra. Zdrajca. Dojadę się z teammate 1.
Ja mogę.
Dobra, kolega już jest martwy.
Ja jakby jeszcze dzisiaj spróbuję do ciebie dołączyć, nie?
No. To widzowie, dogramy wam scenkę, jak rozwalamy go.
La vida es un carrusel. La vida es un carrusel. Carrusel.
Znowu mnie goni, znowu mnie goni. Jak mnie zabije drugi raz, jest game. No. Jak zwykle.
To użyj książki.
Ale nie mogę, bo muszę 3 sekundy. Dobra. A nie muszę 3 sekundy. Myślałem, że 3 sekundy muszę stać w miejscu. Dobra. Wiem, co kupię. Dobra, kupię 6 lapisu.
To ja, widzowie, weźcie mnie rozliczcie, bo według mnie to ja mogę się teamować, no. Stachu, weź oceń. Mogę się chyba teamować.
No, no tak. No to nie jest powiedziane, że od zera do milionera samemu, nie?
No w sumie real. O kurde, Silk Touch. Dobra, Fortuna, dobra. Widzowie, siatki lofik.
A masz wydajność 5? A, czwórka, okej.
Ale jest dobry.
Tylko teraz, żeby ci nie zabił, nie? Bo będzie słabo.
Zakradnę się. A widzowie, nie wiem, czy wam mówiłem, ale mój cel to jest zdobyć koronę.
Mówiłeś na początku, no.
Nie widzi mnie. Dobra. Skopię to drewno, widzowie. Tu wam zrobię cięcie, jak je skopuję. Jak będziecie chcieli, widzowie, dołączyć, to dodajcie ten nick, co do góry jest. SzyMex1122. Też mogę mieć triggera, bo mamy rangę owner, ale nie mamy kitów jeszcze na serwerze dodanych, ale niedługo będą. O shit. O shit, biegnę na spawna. To było niebezpieczne. Teraz czuję się jak te Steve'ki.
No. Ja w sumie mógłbym każdego na luzie pokonać. W sumie. Jedynie nie ciebie.
Teraz byś mnie na luzie pokonał.
No teraz tak, ale...
Bo nakopię tak z 4 staki. Na szczęście ja nagrywam to o godzinie... Która jest godzina, Stachu? 15, 16 już. O później, o dosyć takiej godzinie, gdzie wszyscy są w szkole i za bardzo nikt nie...
No,
Dobra. O, i patrzcie, widzowie. I dlatego mówiłem, że emeraldy to jest najlepszy zarobek. Już mamy 1000 dolarów. I za to kupimy bloki diamentów, bo bloki diamentów są w stoku.
Boże, człowieku, co to za... <clears throat> Właśnie on mówi, że biorę już ity z Game Moda. Ja... Najlepsza taktyka to jest odłożę sobie diaksy do ECK. Idziesz kopać emeraldy i kupujesz sobie diaks albo bloki diamentów. I teraz mogę iść na diamenty, bo nie ma nikogo groźnego na serwerze.
A portable?
Wyszedł przed chwilą.
Założę się, że zaraz wejdzie, bo on jakby tak dziwnie wychodzi i wchodzi.
A bo go wywalał. To idę wtedy szybko spawna. Tak, o shit. Gdzie on jest?
A jaki masz miecz?
Tragiczny. Walka mi się z nimi totalnie nie opłaca. Że to też nie mam jakiegoś genialnego. Nadal kasę się za łatwo zarabia. Będzie ekonomię trzeba naprawić. Bo my chcemy zrobić, widzowie, ekonomię jak na anarchii, żeby nie było tak łatwo zdobyć jakichś dobrych itemów, ale żeby się dało.
No, po prostu dużo osób ma już dobre ity, nie?
No ale... Ty dostałeś 5 koła z ilu staków diamentów?
Z 13 chyba.
Jak z 13? Jak ja dostałem z 4 staków emeraldów tysiaka prawie. O nie, no 800 dolarów. Nie, więcej niż 800, bo ja kupiłem 3 bloki diamentów, a dostałem 1000 chyba 200.
Znaczy w sumie nie pamiętam ile, ale dużo po prostu.
A mów mi, czy idzie. Na tym pasku patrz.
Dobra.
Sobie kopię diament.
Na razie widzę tylko expa na tym pasku.
Bo ja idę spawna. Widzicie? I ten Eryk nie ma nic, bo on cały czas stoi, a ja... O, bez kitu z diaksów mega mało kasy leci.
No, a 7 nawet tylko. Te emeraldy są bardziej opłacalne.
Odłamki na miejscu. Ale to tylko heavy koi. Dobra, idę sobie ustawić homa w emsach.
Aha, a co to za budowla nieładna?
Gdzie?
Dobra, widzowie, niedługo będziemy sobie kończyć to i ja bym skończył sobie na 10 koła, albo jak wbijemy do topki kasy. Bo topka kasy nie jest chyba jakaś. Oh shit. Tak mało? Kurczę. 5 koła mamy. Na co by się opłacało przeznaczyć tą kasę?
Nie wiem.
No weź panie, topka kasy, weź pomóż.
No ja bym sobie zenchantował seta na maksa i potem bym zaczął kopać jeszcze dużo. Potem bym sobie kupił jakieś refy i koksy, nie? No i zaczął się klepać.
A. No, czyli...
No i jakieś łeby tam, nie?
Lapisu.
Wiadro na łeb. Czyli wiadro z wodą.
B. To sobie przerabiam. W eseku mam jeszcze diaksy. Idziemy na zona się stakować. Spodnie zostawiamy.
Ej, a jeden ułamek ile kosztuje?
Dobry miecz, dobry kilof, dobry set. Dobra, i teraz widzowie można zacząć robić jakieś kile. Jeszcze przydałyby się jakieś koksy albo jakiś totem. A ja kupiłem dwa totemy. To ja dam je do stoka z powrotem. Albo... Nie, bo totemy za 10 koła i tak mnie nie stać. Użyję komendy, którą każdy może pisać. Okej, nie ma... A nie, jest portable cross na ser. Ej, dobra, spróbuję zabić portable.
Jak go zabijesz, dam ci
W tym filmie cel 3 kile.
małe 5 koła. Dam ci. Jak zabijesz portable, dam ci małe 5 koła.
Ale do serii? Taki zakładzik?
Nie do serii, tylko że teraz. Tak daj.
Ale no, że do serii kasę, do serii.
Może do serii, no.
O! Dobra.
Jak zginiesz i go nie zabijesz, to ci nie.
Dobra.
Takie jest moje wyzwanie dla ciebie.
Mój cel 3 kile.
2 kile. A, 3 kile.
Dobra, let's go. Mamy to. Dobra, 3 kile jeszcze w tym filmie. To tam biegnie? O, kolejny kolega. Bro Jeff. Ale kolega laguje, patrzcie to. Widzicie to? S admin abuser. Ja prawie nic nie mam. Chyba już ich nie zabijam. O kurczę, wooden soda.
No to masz przed. Chyba że zginął.
Dobra, mamy widzowie 5 kili. I w tym momencie będziemy kończyć pierwszy odcinek serii od zera do milionera. Skończony. Elo. Pożegnaj się, Stachu.
Dobra.